Cześć moi drodzy, witam was w nowym roku, po świętach, najedzeni, serniczki zjedzone, do śledzika wypite, także zaczynamy nowy rok. Mam nadzieję, że święta minęły wam w super atmosferze i nie przejedliście się tak jak ja to zrobiłem. Peszek. Mam dla was nowy film, także siadajcie i oglądajcie. Chciałbym przypomnieć, że na Discordzie trwa konkurs, w którym możecie sobie zgarnąć fajne nagrody, a mianowicie vouchery do wykorzystania. Przepraszam, musiałem uciszyć świerszcze. Do wykorzystania w sklepie Space of Spiders. Także zapraszam, regulamin macie w opisie filmu. Informacja jeszcze dla osób, które mieszkają w UK i zamówiły u nas koszulki. Mam dla Was dobre wieści. Paczka znajduje się już w UK, także na dniach rozsyłam dla Was koszulki. Tak wiem, no niestety, no w UK trwa to dłużej, bo jeszcze ta paczka musi z Polski tu dotrzeć, także wybaczcie, że musicie czekać troszkę dłużej niż osoby w Polsce. Osoby w Polsce już koszuleczki dostały, także mam nadzieję, że są szczęśliwe. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobają. Dobra, moi drodzy, to troszkę spóźnione, ale wszystkiego najlepszego w nowym roku. A teraz siadamy i oglądamy. Ja jestem DJ Arachno, a to są moje ptaszniki. Siemano ludziska, doczekaliście się, co? W końcu film. Wiem, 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 trochę mnie nie było, odzwyczaiłem się od nagrywania, ale nowy rok, nowy ja. Nie patrz tak na mnie, kiedyś będę nowy. Dobra, nie, ten sam DJ w nowym roku, witam was serdecznie, mam nadzieję, że wasze święta były fajne, a my bierzemy się za robotę. Z panią DJ-ową zastanawialiśmy się, co by tutaj wam nagrać, kombinowaliśmy, o może trochę merytoryki, a może tego, a może tamtego. Po co? Słuchajcie, zrobimy aranżację, tak jak za starych dobrych czasów, bo patrząc na naszą playlistę na YouTubie, dawno nie było typowej aranżacji dla pająka. Ja zajmę się kwestią, jak to nazwać? Techniczną? <laughs> Tak, ja zajmę się kwestią techniczną, do czego będę potrzebował.
Myślę, że tak.
Klej na gorąco, tak, kupiłem w końcu porządny pistolet do kleju. <laughs> Klej na gorąco, oczywiście. Terrarium, tylnia ścianka, korek, który leży tam, pensety, no i pajączek. A dzisiaj przeprowadzimy sobie poeciloterię tigrinawesseli. Mam nadzieję, że da się sfilmować i nie czmychnie nam zbyt daleko. Także co?
Może bym najpierw klej podłączył? <laughs> Podłączymy sobie klej, będzie dobrze. Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Dobra.
A może tak powiedz, co chcesz zrobić?
No, klej chcę rozgrzać. A że z tym, co chcę zrobić? <laughs> No dobra, dobra, wyjaśnię. Słuchajcie, mamy takie oto takie... Ty, to wygląda jak wycieraczka pod drzwi. <laughs> Chciałaś wycieraczkę kupić, to może wytniemy takie, położymy po prostu sobie przed drzwiami. No dobra, mamy, słuchajcie, matę kokosową, tak, którą wycięliśmy pod wymiar i na gorący klej zamierzam ją w ten oto sposób przykleić do tylnej ścianki. W związku z tym, że mata kokosowa składa się z włókien, udało mi się, słuchajcie, tutaj upchnąć przez te włókna roślinkę, sztuczną oczywiście roślinkę. No, nie bardzo teraz jesteśmy w stanie wsadzić coś fajnego do tego terrarium, także postawiliśmy na troszkę sztucznego. Wiem, tak, nie każdemu się to podoba, ale no, mam nadzieję, że nam wybaczycie. Ją też tutaj sobie przyczepię troszeczkę mocniej na klej gorący i przykleimy ją sobie tutaj. I gdy to uczynię, zostawię już resztę pracy pani DJ-owej. Mam nadzieję, że się cieszycie, co? No, pani DJ-owa też się cieszy. A nie, czesze się. Ty się cieszysz czy czeszesz?
Jedna.
A ty się szczerzysz! Dobra, dobra, dobra. To co? Czekamy, aż nam się klej rozgrzeje. Ty, to już jest gorąco. Nie, jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze chwila. Także z przyklejania zrobię wam po prostu timelapsa. I co o tym myślicie? Ścianka z roślinką przyczepiona. Teraz wymyśliliśmy sobie z panią DJ-ową, że do tego korka tutaj klejem na gorąco wkleimy jeszcze jedną roślinkę. I teraz poczekamy, aż zastygnie i będzie jak ta lala. Także myślę, że klej na gorąco można już wyłączyć, a ja zamieniam się z panią DJ-ową miejscami. See ya! Dobra, kleje wyschły, nie wyschły, nieważne. Zobaczcie, na chwilę obecną wygląda to w ten sposób. I zobaczymy, co pani DJ-owa nam tutaj wymyśli. Także do dzieła, skarbie. Oczywiście standardzik, to no, nawet już nie będę wam tłumaczył, co idzie, jaka warstwa, bo my zawsze na spód dajemy wermikulit, bo utrzymuje to rewelacyjnie wilgotność, także tu myślę nie ma co gadać, ale przepalone. Ja się pobawię tutaj światełkiem. Ja mam oddać spryskiwacz, jak ja mam to teraz wykonać? Proszę cię bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Jesteś mega pomocny, muszę ci powiedzieć.
A ja wiem, ja to w genach mam, nie?
Czy co, że jesteś taki pomocny?
No.
Nie, to tylko tak przed kamerą.
Nieprawda.
Jest jeden mały problem.
Jaki?
Jestem praworęczna. A z tej strony używam tylko lewej.
No to... No widzisz? No to fajnie. Trening. Ćwicz lewą rękę. Może ci się kiedyś w życiu przyda.
Aha. Jaki ty dowciapny.
No ja zawsze dowciapny.
Musimy zrobić boom. A.
No zaczyna to przypominać terrarium, nie? Najgorsze, że nam niestety lampa pada, także zaraz będzie mniej światełka. <laughs> Zapomniałem naładować, no co? Czyli prezentują się to w ten sposób. Tutaj troszkę z tej strony bidnie, ale podejrzewam, że sobie tutaj pająk już jakąś pajęczynkę zrobi. Oczywiście od boku jest możliwość podglądania go, także jak dla mnie rewelacja. Czyli co, znowu zmiana, przesiadka? A, podsypać jeszcze, cwaniaczku. Rozjaśnię troszeczkę, bo będzie słabo to widać, nie?
Będzie ładnie wygląda.
No na pewno bardziej naturalnie, nie?
No właśnie o to chodzi.
Wystarczająco sztuczno będzie w tym terrarium, nie?
Dokładnie tak.
No i wygląda to, myślę, całkiem fajnie. Jak na sztuczne terrarium ze sztucznymi roślinkami, to myślę, że będzie gitara. No to co? Sprawdźmy, jak się zachowa nasza Poecilotheria tigrinawesseli i czy nam ucieknie, czy nie. Oby nie. No ale się okaże, nie? Ja bym to, moi drodzy, chciał zrobić w taki sposób, aby ten pająk na pewno nie miał możliwości czmychnięcia mi, co może być dosyć ciężkie do wykonania, ze względu na to, że ten pojemnik no nie mieści się, kurczę, w tym terrarium, więc nawet jeśli bym chciał... No właśnie. I tu się pojawia ten problem, że nie wiem, jak to zrobić, żeby mi na pewno nie uciekła, bo nie chcę łapać żadnej poetki dzisiaj. To jest ostatnie, co ja bym chciał. Poczekajcie. Może jakoś to się uda rozkminić. I mamy ciach. I mamy ciach. I teraz chciałbym koleżankę przegonić. Nie wiem, jak mi się to uda. O! No teraz to można ją przegonić. Mam nadzieję, że ją. No. Idź sobie w górę. Jak na ptasznika nadrzewnego przystało.
Bo mówię, ostatnie co ja bym dzisiaj chciał, słuchajcie, to ganiać poetkę. Rozjaśnimy sobie troszeczkę, żebyście cokolwiek widzieli. Dobra, mam nadzieję, że widzicie cokolwiek i że nie jest za ciemno. No, uciekaj, poetka. Uciekaj. No. Dobrze ci idzie. Dobrze ci... O, tak, no i co jeszcze? <laughs> A teraz mnie bawta. <laughs> No jasne, no jasne. Dobra. To jest moment, w którym spokojnie mogę wyciągnąć pojemniczek. Poszło to całkiem bezproblemowo. Ja wam teraz tutaj odwrócę, żebyście mogli zobaczyć, jak ona się prezentuje. Wam tutaj przyświecę. O! No jest śliczna. Ale piękności. A jak podrośnie, dopiero będzie. Poczekajcie, spróbujemy jeszcze się troszeczkę do niej zbliżyć. Podniesiemy sobie to i poświecimy. Piękna jest. Prawda? Coś się odbija w tym, tylko nie wiem, co się jeszcze odbija w tej szybie. Widzisz, coś się odbija, nie? A, wiem, światło u Zyzia się odbija. O, ja ją sobie muszę, słuchajcie, opuścić. Światło damy z tej strony. Damy troszkę więcej światełka. A ja w tym czasie złapę świerszcza i ją spróbuję nakarmić. Takiego tłuściutkiego świerszczyka wrzucimy. No. Idź, świerszczu. Idź, idź. Idź na skonsumowanie. O! <laughs> Super. Ekstra. Także jeszcze udało nam się uchwycić karmienie. Szkoda tylko, że przez szybkę, ale mówię, słuchajcie, no my jako odpowiedzialni rodzice posiadający dzieci, no nie będziemy ryzykować z poetką, prawda? Zobaczymy. Spróbujemy zrobić zbliżenia z rąsi. No jest piękna. A jak podrośnie, będzie jeszcze piękniejsza. Pamiętajcie, moi drodzy, że wszystkie poetki dysponują silnym jadem. Są szybkie, czasami nieobliczalne, co nie zmienia faktu, że niektóre są spokojne jak baranki, ale nie ryzykujcie. Naprawdę nie warto. Jest to pająk azjatycki, pochodzący z Indii, także miejcie to na uwadze i zawsze bądźcie ostrożni. Lepiej unikać ucieczek, niż potem ganiać pająki po domu. Co mogę jeszcze dodać? 24 stopnie w dzień. Tfu, w nocy, nie w dzień. 24 w nocy, a 28 w dzień.
Wilgotność 70-80%, jak to na pająka z Azji przystało. Także co? Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o naszą poeciloterię tigrinawesseli. Mam nadzieję, że się cieszycie, że w końcu pojawił się film. My widzimy się już w kolejnych filmach. Nie obiecuję, że będą się pojawiały regularnie, bo jak wiecie, no firma pochłania mnie bardzo, jeśli chodzi o wolny czas. Także co, kochani, jeśli macie ochotę wesprzeć nas, zapraszamy. Macie taką okazję poprzez wsparcie YouTube'a oraz stronę Patreon. Wszystkim wspierającym bardzo, bardzo dziękujemy, a najbardziej dziękujemy tym, którzy nas nie opuścili w tych czasach, kiedy faktycznie filmów było troszkę mniej. Bardzo, bardzo dziękujemy. Trzymajcie się. Pozdrawiamy serdecznie w tym nowym roku. Hej! <laughs> W sumie to ja jeszcze dziabnę tego serniczka.